Jedziemy, tak?
Mam nadzieję, że koparki też macie.
Mamy.
I wystarczy. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
A tak będzie wyglądał kompleks szkolny. Ja tylko dodam jeszcze może, że na parterze będzie żłobek i przedszkole. Cały parter jest przeznaczony na przedszkole i żłobek. Budynek będzie połączony z istniejącym budynkiem specjalnym łącznikiem, stąd w tym budynku też będą przebudowy na poszczególnych kondygnacjach. I oczywiście tutaj jest podpiwniczenie, w którym będą znajdowały się i archiwa, i pomieszczenia socjalne, i inne, które będą służyły dla tego całego kompleksu. Mhm.
0,0001% robót wykonanych. Właśnie widziałam, że jadą już różne sprzęty. Czyli dzisiaj jak po południu tu zajrzę, to już będzie.
Dziękuję.
A, już nie będzie. Nie, nie, tam.